Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w recenzji dwudziestego ósmego tomu z kolekcji Mistrzowie Polskiej Fantastyki. Dzisiaj zajmiemy się panem Jackiem Komudą i jego książką Zborowskim, wydaną trzydziestego maja dwa tysiące dwunastego roku. Pewnie zastanawiacie się, skąd wynikła tak długa przerwa między ostatnią recenzją yy, książki Pilipiuka a tą tutaj. No, no nie mam na to dobrego wyjaśnienia. Przede wszystkim mogę to zwalić na le- skrajne lenistwo, no bo mam parę recenzji do zrobienia i jeszcze się za nie nie wziąłem, a ponadto no bardzo mało czytałem przez ostatnie pięć <laughs> miesięcy tak naprawdę. Skończyłem tego Zborowskiego, poczytałem w rzeczywistości parę komiksów, jakieś kompendium, ale za bardzo książek no nie. A Zborowski też trochę czasu mi tutaj zajął, o czym będę mówił w dalszej części recenzji, więc no niestety nie mam tego za dużo, a biorąc pod uwagę to, że wczoraj zapłaciłem już za trzydziesty ósmy tom kolekcji, no to nie da się ukryć, że jestem tutaj mocno w tyle. Ale na swoją obronę mogę powiedzieć, że chyba nie ma nikogo, kto by <laughs> recenzował na bieżąco tą kolekcję, o ile w ogóle ktoś recenzuje ją poza mną. Także to są jakieś plusy, tak myślę. W każdym bądź razie tutaj uznałem, że to będzie taka pierwsza recenzja bardziej improwizowana. Nie tyle, że mi się nie chciało pisać tekstu, tylko uznałem, że fajnie by było coś w końcu powiedzieć własnymi słowami, nie czytając kartki, nie patrząc się ślepo na tekst i tak dalej. Także spróbujmy to zrobić w ten sposób. Dobrze. Zborowski to książka dziejąca się w siedemnastym wieku, opowiadająca o losach Samuela Zborowskiego, syna również Samuela, który jest postacią historyczną, możecie go wygooglować, który ma status bękarta w swojej rodzinie, no i generalnie chodzi sobie tutaj po świecie, ma takiego Hunię, Ukraińca za pomocnika, prawdziwego kozaka, jest łasy na złoto Bohusz. I to jest taka trójka bohaterów, która sobie po prostu podróżuje po tej Polsce. No i biorą sobie udział w różnych zdarzeniach podczas całej tej książki. Generalnie jest to zbiór takich krótszych opowiadań. Każde ma około pięćdziesięciu stron, może nawet więcej. Łączą się tym, że no jest jeden bohater i historia jest w jednym ciągu czasowym pisania, natomiast jakby to powiedzieć, te opowiadania są osobnymi segmentami. Niemniej nie da się ukryć, że lepiej czytać wszystko po kolei, żeby tak e, wszystko dobrze zrozumieć. E, co ja myślę o tej książce? Jest e, dobra. Tylko że ma naprawdę sporo wad, chociaż niektórzy mogą to nazwać zaletami, zależnie od tego oczywiście, kto to czyta. Przede wszystkim trzeba mieć na uwadze to, że całość jest napisana w staropolszczyźnianym, a nie da się ukryć, jest to dość katorżniczy język, szczególnie dla nas, osób żyjących obecnie w dwudziestym pierwszym wieku. No i przez to no nie da się zaprzeczyć, że treść czasami odrzuca. Ja się przy tym, <laughs> no nudzi to generalnie. Ja rozumiem bardzo pana tutaj y, Komudę, ponieważ no, jest on wielkim fascynatem historii, wystarczy trochę poszukać w sieci, żeby to wiedzieć. I on ma naprawdę potężny pokład wiedzy na temat tego, co się działo w dawnych czasach, ale no nie da się ukryć, że nie każdy po prostu będzie potrafił zrozumieć jego styl i no i dobrze mu się to będzie czytało. Niestety nie należę do tych osób, chociaż bardzo bym chciał. Yy, o wiele bardziej by mi odpowiadało, jakby narracja była prowadzona w współczesnym języku, a dopiero dialogi yy, były staropolszczyźniane, bo narrator to zawsze osoba, która jest yy, tą osobą wszechwiedzącą, przynajmniej przeważnie, prawda? Więc tutaj mm, przed, mówienie w sposób taki zrozumiały do czytelnika, jednocześnie potem pisanie dialogów takim staropolszczyźnianym, myślę, że by miało o wiele mm, większą wartość tak naprawdę jako książka. Ale to już jest moje zdanie. Natomiast no nie da się ukryć, że staropolszczyźniany jest dla mnie tak średnio tak naprawdę. To zależy przede wszystkim od każdego gustu, ale no tak jak mówię, no ja przemęczyłem tą książkę, chyba ją czytałem z dwa trzy miesiące i po jakimś czasie się wdrożyłem i szło mi to czytanie trochę lepiej, ale nie da się ukryć, <laughs> że trochę czasu mi to zajęło. Um, przede wszystkim najważniejszą zaletą tej książki jest to, że ma naprawdę doskonale napisanych bohaterów. Przede wszystkim mowa tutaj o tytułowym Zborowskim, tym Bękarcie, e, ponieważ jest to osoba bardzo, bardzo e, interesująca. Jest to e, postać, która ma po prostu, jest bardzo z niejasnymi motywami, nieraz e, jednak stara się dobrze czynić, ale no, bywają mroczniejsze momenty w jego życiu i on też po prostu e, ulega tym chwilom. Natomiast nie da się ukryć, że postać Zborowskiego jest po prostu kapitalnie dzięki temu napisana, ponieważ autor pisze bardzo wiarygodnie, a jednocześnie stara się po prostu przedstawiać w bardzo ciekawy sposób bohaterów. Tak samo te ci pomocnicy tutaj Zborowskiego, Hunia i Bohusz, to są postacie też takie niejednoznaczne, które potrafią zaskoczyć swoimi decyzjami nawet nie tyle bohaterów w książce, co nawet czytelnika, no i pokazują, że mają tam jakiś swój honor i tak dalej, a jednocześnie potrafią po prostu kogoś tak beznamiętnie <laughs> ukatrupić. Ale no wszystko jest po prostu w bardzo fajny sposób napisane. Bardzo mi się też podoba realizm, do, w jaki sposób podszedł autor tutaj do swojej historii. Przed, bardzo mi przeszkadza w książkach, które dzieją się właśnie w średniowieczu i może w rzeczywistościach, które przypominają średniowiecze, mowa to jakby ktoś wylądował na innych planetach, to, że no nie przypomina to średniowiecza. Tak jakby autorzy nie zdawali sobie sprawy, jakie te czasy były w rzeczywistości brutalne i, i przepraszam, to nie jest średniowiecze, żeby mi tutaj nie wypominał, ale po prostu tak się odniosłem, że tak jakby Autorzy nie zdawali sobie sprawy, jak brutalne mm, czasy były te kilkaset lat temu, jak nawet nie wcześniej, sto lat temu. Ludzie się całkiem inaczej zachowywali i za sto lat pewnie całkowicie też będzie inna mentalność. E, podejrzewam, że impuls dla ludzkości, natomiast tutaj no po prostu e, Komuda świetnie przedstawia po prostu realia, e, gwałty, morderstwa, rabunki i spisze to w taki realistyczny sposób, że no nie da się ukryć, że tutaj jest to godne pochwały. Ponadto y, dzięki ogromnemu zasobi, zasobowi wiedzy y, Komuda mm, sprawia wrażenie, że ta książka y, opowiada o faktycznym bohaterze, który faktycznie żył, bo odnosi się mnóstwo do takich wydarzeń, które działy się w czasach, kiedy po prostu Zborowski miał to swoje przygody, y, tam potem dołączył do wojny, poszedł na wojnę i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Tutaj y, warto też zwrócić uwagę na to, że Komuda w swojej książce ma mnóstwo odniesień, przypisów. Na samym końcu jest to za, oczywiście zawarte, gdzie tłumaczy większość zwrotów, także może nawet warto by było sobie to przeczytać przed lekturą książki, żeby dużo z tego zrozumieć, ale no to już jest kwestia po prostu <laughs> do dyskusji, czy lepiej czytać przypisy najpierw i zrozumieć, co autor będzie miał potem na myśli w książce, czy najpierw książka, a potem przypisy. Niemniej no wydaje mi się po prostu, że no jest to dobrze napisane, ale czy to mogę polecić? Naprawdę nie wiem. E, tak jak mówię, no mnie to wynudziło, tak? Natomiast no nie da się ukryć, że potrafię tutaj docenić kunszt literacki. Tutaj jest w bardzo ciekawy sposób mimo wszystko napisana. Mam te niejednoznaczne, naprawdę rozbudowane postacie, a przede wszystkim moim zdaniem to jest najważniejsze w tak, takiej historii. A sama fabuła też jest w tych krótkich opowiadań też niczego sobie. Tutaj mm, skupia się ona wokół tych postaci. <laughs> Trochę się powtarzam, ale chodzi mi o to, że no, jest tutaj znaczący wpływ bohatera na historię i uważam to też za zaletę, bo no, najgorsza historia to taka, gdzie bohater po prostu jest pionkiem, który popycha fabułę do przodu, a no, nie wpływa na zdarzenia. No ale no tak jak mówię, no, jest to dość męcząca lektura dla części na pewno z nas. Część osób, która jednak jest wielkimi fanami tego staropolszczyźnianego, myślę, że znajdzie tutaj coś dla siebie, ale no to trzeba wiedzieć po prostu, czy jest się taką osobą. Bo jeśli chodzi o postacie, tak jak powiedziałem, fabuła, żadnych nie mam tutaj zarzutów, ale sposób, w jaki to jest napisane, no nie da się zaprzeczyć, że odrzuca, a to jest chyba najważniejsze, żeby się to dało przeczytać. W każdym razie, jeśli chodzi o jakość tutaj wykonania, no jak zwykle Edipress mnie nie zaskakuje w ten negatywny sposób, bo książka jest bardzo dobrze wykonana, jest wytrzymała, twarda okładka, ładna. Yy, także tutaj no, nie mam się do czego przyczepić, prawda? Druk też jest niczego sobie, także jak za te ile? trzynaście złotych to szesnaście, przepraszam, siedemnaście, bo trzynaście złotych jest w prenumeracie, naprawdę warto. Także no, możecie też spróbować na tej zasadzie, że dużo to nie kosztuje, ale w stu procentach tego bym por-, yy, doradzić Wam nie chciał.
Żebyście potem mnie nie odrzucali błotem w następnym odcinku czy coś takiego. No chyba zakończę na tym swoją recenzję. Jest to dość nietypowe, nie zaprzeczam, bo tutaj nie było typowego czytania z kartki. Natomiast mam nadzieję, że docenicie taką trochę improwizację, że jednak się to Wam spodoba. I co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam wszystkich do dalszego oglądania. Trzymajcie się. Na razie, do zobaczenia. Cześć!